Przepraszam bardzo, pan wie, że tu ma być muzeum, Muzeum Sztuki Współczesnej? Pan tak w Święto Niepodległości sika na muzeum? O.
Nie te.
Ty cały rok pijesz, powiedział.
Kiedyś to były święta niepodległości.
A teraz już nie ma świąt, no.
Wiesz, robiło się orła z czekolady, rozwieszało się takie tęczowe balony.
No. Rozwieszałeś jakieś tęczowe balony z orłami z czekolady?
Nie, tęczowe, różowe.
A, różowe.
Różowe.
Jak co roku w sumie panuje takie porozumienie między organizacjami kibicowskimi, że nie reprezentujemy barw klubowych, tylko barwy narodowe, bez względu na to, kto z jakim klubem sympatyzuje. My jesteśmy ultrasami reprezentacji TVN-u i mam nadzieję, że to nie będzie dla nikogo problem. TVN! Szaliki powinienem zrobić, kurde, ale jak zrobić szaliki? Ma pan chyba najdłuższy transparent, jaki widziałem, w sensie to jest taki pasek bardziej.
Bardziej tak, no. Taki 2,5 metra na 50.
Ale skąd ta koncepcja, że na przykład nie zrobić bardziej prostokątnego może?
Przez to hasło, przez to, że jest takie długie, to wydaje mi się też, a też w przemieszczaniu się jest dosyć pomocne, bo mogę po prostu podejść do góry i każdy przechodzi pode mną i nie ma problemu z tym.
Aha. A gdyby w dwóch linijkach to napisać, przyjdzie taki czas i drugiej linijce, kiedy Polak będzie Polakowi bratem.
No jest to jedna z opcji, którą można by też zapróbować.
Nie wpadłeś na to?
Uwaga, uwaga, to.pl. Uwaga, uwaga, to.pl. Pyta.pl. Rozmawia, pyta.pl. Rozmawia. Uwaga, uwaga, tutaj wśród demonstrantów przechadzają się panowie z pyta.pl. To jest zupełnie bez sensu.
W toalecie, dokładnie.
Pozostając w temacie.
O, piękne, tradycyjne, standardowe hasła. No. I proszę Państwa, rozpoczyna się przytup.
Ty jesteś kotem, trzymaj to na mnie na pamiątkę.
Co masz?
To Better Than Dead Than Red, potem Kaczor Donald, potem sobie powybieramy. Pszczółka Maja jest moja ulubiona, Legia <laughs> albo śmierć, no, no.
Tutaj pszczółka mała, tutaj Legia.
No.
Ty, teraz wchodzimy, słuchajcie, na Amerykę, nie?
Na Amerykę?
Tak.
To znaczy? A, no dobra.
Halo? Skju tutaj filmuję. Ja też mam akurat na plecach damską torebkę mojej córki.
Dzielnie nagrywa. O.
Może trochę pripałowo to wyglądać, ale moi drodzy, nic to nie znaczy.
Facet się pastą nasmarował, taki łysy z wyborczej, bo myślał, że jak będzie miał ciemniejszy kolor skóry, tutaj to go pobiją.
Ale tam było widać chyba, że się
No było widać, że jest debilem po prostu, tak.
idiotyczna
I napady nienawiści na ciebie dzisiaj, czy zarejestrowane?
Nie, żadnych napadów nie. Właśnie jeżeli chodzi o obchody Marszu Niepodległości, to jest no najmniej wiążąca się z napadami nienawiści impreza, na jaką chodzę.
Na razie, cześć.
Ej, tamten jeden typ, co tam Najebany, on zaraz spadnie.
Zbiórka na cele patriotyczne, proszę o wsparcie.
Czyli pan za monarchią, tak? Za powrotem monarchii.
Tak jest.
Intronizacji Jezusa jako króla Polski.
Absolutnie. To jest jedyne, co może Polsce pomóc w tej sytuacji.
No rozumiem, ale w tej sytuacji znaczy, jakby pan zdefiniował sytuację? Chodzi panu bardziej o...
Absolutnego zagrożenia dla identyczności Polski, dla jej narodowego bytu.
Nawet torebki z całościami narkotyków tu się znajdują. Jak widać, zażywają guziki uczestnicy Marszu Niepodległości. To jest nowy drag. Wkładasz guzik pod język i nic się nie dzieje. Ha? Nie ruszamy tego świństwa, nie bierzemy rzeczy, po których się nic nie dzieje. O. W środowiskach LGBT śpiewa się precz z bohaterami, niech żyją zdrajcy.
Panie Jaok, A może bym coś pan powiedział tak dobrego o tym marszu?
Tak? Tak, ale mówię dobrego właśnie. Mówię, że w środowiskach LGBT takie hasła jak cześć i chwała bohaterom są, prawda, nawoływaniem do nienawiści. O, kolejne nienawistne hasło. Bóg, honor i ojczyzna. Jak można mieć honor? Jak można wierzyć w Boga i jak można być przywiązanym do ojczyzny w dzisiejszych czasach Unii Europejskiej i totalnej globalizacji, rozwoju cywilizacji? Dobra. Jest podziałka, tutaj proszę państwa, jakiś się formuje blok. No. I mamy przód. Co się formuje, przepraszam? A, to jest... A, no okej.
O Jaok!
Siema.
Siema!
Siema, siema. Bo to... Ty, a fajnie wygląda.
Możemy się przywitać GoPro.
Tak.
Myślałem, że jesteś niższy.
<laughs> Tak? Ja już urosłem ostatnio. I odpalamy.
I odpalamy.
Dobra, dobra, dobra. To jest kadru.
Jak na Slipknocie, no. Kto nie kuca, jest kucem. Przyjechali też kodziarze, będą spuszczać się na twarze.
Czekaj, czekaj, gdzieś tu tutaj taką
Tutaj? Nie, no nie, to są plansze do zasłaniania kodziarstwa. Można zobaczyć? No. A, proszę państwa, jesteśmy. I zostali oni skutecznie zasłonięci przez Straż Marszu, co może być dla nich pewnym rozczarowaniem. Trochę to jest rozczarowujące, że zasłonili was.
Oczywiście, że tak. Dlaczego? To jest bardzo komiczne.
Aha.
Nie doceniasz dramatyzmu tutaj i komizmu.
Aha.
Przecież patrz, oni się boją, że zostaną skażeni słowem pisanym.
Ale czy to jest...
Mam definicję patriotyzmu.
Ale czy to jest bardziej tak właśnie, że oni was zasłaniają, żebyście wy ze swoimi hasłami się nie mogli przebić? Czy bardziej tak, że to Straż Marszu zasłania was, żeby was chronić? Nie?
Takie bezczelne zasłanianie kogoś innego to ma inne zdanie. No.
Nie, no moim zdaniem to bardzo zabawne.
A że większość zazwyczaj jest motłochem, no to ja się będę mu pokazywał, kto jest motłochem.
Aha.
Ja uważam, że to jest zabawne.
Uważa pan, że to motłoch?
W większości tak, nie wszyscy tam są motłochem, ale w większości tak, to są przygłupy, no, którzy nie rozumieją, co to jest patriotyzm, co to jest nacjonalizm tak naprawdę.
A jakby pan powiedział, czym jest patriotyzm? Dla pana.
Patriotyzm to jest przede wszystkim kochanie swojej rodziny, miejsca, w którym się mieszka, mieć szacunek dla kultury.
A gdzie pan mieszka?
Tutaj, na Pradze Południe.
Gdzie kocha pan Pragę?
Lubię Pragę, bardzo lubię Pragę.
Trochę lokalne, ale dziękujemy.
Czekaj, czekaj, bo pan mówi, że ludzie są motłochem, tak? A jak się ma do tego hasło bez nienawiści?
Konstytucja!
Nie mam na to zdania, nie wiem, jak na to odpowiedzieć, ale chyba jest logiczne, że zazwyczaj
Ale to nie pan ma to hasło, to nie jest pana hasło bez nienawiści. Pan nie jest, nie.
Moje, też moje.
A pana. A gdyby pana ktoś nazwał motłochem, to pan by się obraził?
Wolność!
Wie pan co?
Równość!
Zależy, w jakiej to było okolicznościach.
Demokracja!
W jakich okolicznościach. No jeżeli by to było w sposób agresywny jakiś, śmiałbym się.
Teraz na przykład. Nie, tak właśnie nie agresywny. Na przykład ktoś mówi, jest pan motłochem.
Ja bym to w dupie.
Wolność!
Jak to się mówi, wyjebane bym miał na to.
Równość! Demokracja!
Wierzy. Siema! Ej, ale jestem zawiedziony, że to w ogóle to takie, że tutaj nikt... No to widzę wiosce. Tak. No, tak.
Prawdziwy Kodym!
Prawdziwy Kodym, no pewnie.
Tutaj pytanie retoryczne do Bastionu, czyli co was tak mało? Hej kurwy, co was tak mało? Prawdopodobnie odpowiedzi się nie spodziewają, więc jest to pytanie retoryczne. Jeżeli ktoś nie zna takich mało skomplikowanych, ale jednak słów polskich, to może się nauczyć. Tutaj po pycie pyta, bawiąc uczy.
No wiadomo, wiadomo.
<laughs> Wiadomo, wiadomo. To będzie nasz leitmotiv. To będzie nasz leitmotiv. Ostatni bastion kurestwa. O, lecą kolejne jakieś takie małe pączki, fajerwereczki.
Ja pierdolę!
<laughs>
To jest...
Można przejść, czy nie można?
Pyta.pl, pyta.pl, dzień dobry.
Tak, tak jest, dzień dobry, dzień dobry.
Prosto z Warszawy.
Tutaj relacjonujemy, tak jest.
Wrzucicie mnie na chwilę?
Skąd jesteś?
My puścimy?
No, pewnie, no.
Ale tak, no to proszę bardzo, proszę pozdrowić tam.
Pozdrawiamy cały Gołaszyn i cały Łuków. No i całą Warszawę i wszystkich ludzi, którzy przyszli na marsz.
Na pewno macie też jakichś antagonistów, bo skoro pozdrawiacie Gołaszyn i Łuków, to na pewno jest jakaś miejscowość, której nie lubicie wyjątkowo.
Tak, nie lubimy...
Raczej nie.
Nie, krynki nie lubimy.
Krynki?
Krynka. Sokół Krynka, co to kurwa jest?
Będę mówił, o, kolejna petardka, pyk. Są to takie małe pączki, tudzież korsarze, które raczej robią trochę hałasu, służą do płoszenia kaczek, ale nie płoszą, za bardzo nie krzywdzą ludzi. Czekamy, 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 czekamy.
A wiecie, kto tą budkę zbudował?
No ptaki. I wiewiórki im pomagały.
A, Bank Gospodarstwa Krajowego nie zawsze chyba był taki biało-czerwony. Gdzie jest QR tam? Jakieś pierwsze obrażenia, jedna osoba została obrażona. Ręki trzyma się.
Szoling Wielgus tu jest.
Gdzie?
Tu.
Ta? Ło.
Szoling Wielgus.
O. Dobry, kłaniam się Dawid, kłaniam się panie Szelin Wielgus. Wiem, że się znacie, bo tutaj taka słynna sytuacja ze szpitala, że pani odwiedzała pana Dawida. Jak pani określi tą kontrdemonstrację? Właściwie to jest kontrdemonstracja, czy raczej można powiedzieć, że to bardziej też demonstracja, tylko inna?
Szanowny panie, nie udzielam wywiadu w telewizji publicznej.
Ja mówiłem, że ja to
Dziękuję bardzo.
Ja nie, no ale nie publicznym, do pyta.pl, do internetu, cześć.
panią kojarzę z telewizji. Cześć.
No, na YouTube'a, proszę pani tam, nie?
Nareszcie się spotkałem, no.
Bo chciałem, a Dawid, a ty jak się dzisiaj czujesz? Czy spotkałeś się z jakimiś takimi wyrazami niechęci, nienawiści, czy nietolerancji, czy raczej, bo oprócz tego, że trochę huków, wybuchów, to chyba nie ma żadnej agresji, prawda?
A, widzicie.
Chcielibyście z mądrym człowiekiem porozmawiać?
Znaczy nie, my jesteśmy pyta, więc gramy z panią Scheuring-Wielgus, bo...
No to znajdę wam kogoś, słuchajcie, no.
A, dobra, My mądrych ludzi unikamy, więc...
Chciałem kolegę pozdrowić, bo obiecałem.
Tak? No.
Filipie, pozdrawiamy cię. Pozdrawiamy cię z Jaoksu.
Pozdrawiamy Filipa. No, przykro mi, że nie chcą z nami rozmawiać przedstawiciele administracji publicznej.
Ja bym bardzo chciał.
No.
Ja mogę się za takiego podać, bo mam dredy, nie? To możecie tam wyciąć i powiedzieć.
No to... No dobrze, okej, no dobrze, to powiedz, że jesteś z kodu i że w ogóle to jest członek osobistej ochrony pani Scheuring-Wielgus.
O, no. Dzień dobry, to ja jestem.
Od dawna pan jest w kodzie?
Ale ja w kodzie od kiedy jestem?
Mm?
No od założenia 2007.
W siódmym już był założony kod?
Tak, nie kłamię.
Ksenia uratowała trochę sytuację, dostarczając nam kabel HDMI na HDMI mini.
Trochę, trochę w chuj.
Trochę w chuj, dokładnie.
To jest Ksenia, która uratowała.
Flaga na ziemi, podnieś flagę. No, już. Proszę Państwa, to jest chyba najdłuższa flaga, jaką kiedykolwiek widziałem, trzeba przyznać. Znaczy, trzeba przyznać, to może inaczej, bo kiedykolwiek widziałem, może no.
Ej, zastanawiałeś się kiedyś, o co chodzi w konkursie mierzenia chuj?
No.
Że to konkurs mierzenia chuj.
Co? Co? Co ty mówisz?
Wcale nie chodzi o to, kto ma dłuższego, tylko kto więcej zmierzy.
Aha, nie wiem, czy to jest treść patriotyczna Skju.
No nie, ale skojarzyło mi się, wiesz, flagą.
Ale chociaż w sumie tak, w sumie... No tak, w sumie jeżeli chodzi o... No to jeszcze gorzej, że się skojarzyło z flagą. Nie, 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 odwołujemy to. Nie, chociaż żarty rubaszne, żarty nieprzyzwoite czasem nawet są jak najbardziej w naturze takich młodych, pięknych, heteroseksualnych mężczyzn jak my. Pa, pa, pam, coś to tutaj, to, ta, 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 ta. Słucham?
Dlaczego pan mi przeszkadza?
Ja pani przeszkadzam w jaki sposób?
No bo pan krzyczy, a ja się modlę.
A, pani się modli, to przepraszam, ale to jest, ogólnie jest głośne. Po prostu nie widziałem, że bo napisane jest w Nowym Testamencie.
Nie no, trudno zobaczyć, jak ktoś się akurat modli idzie.
Napisane jest w Nowym Testamencie, żeby się nie modlić na ulicach, na widoku, tylko bo to chodzi o kontakt z Bogiem, a nie o pokazówę.
Bo wtedy są faryzeuszami.
A? A?
Jesteś faryzeuszem, który wystaje na ulicy i się modli?
No nie, my nie jesteśmy.
Chociaż nie wiem jak szybciej nawet.
Pyta, siema!
Dzięki.
Dzięki. Jak niezwykle, no.
Ty.
Co? Co? No, spoko, nie no, co?
No,
No.
Chciałam zwrócić uwagę, czujecie tutaj opary alkoholu
No.
no.
od tych wszystkich młodych ludzi?
Alkoholu to nie alkohol, nie, to siarka, to siarka.
Ale nie czułam taką wiśniówkę chyba jakąś taką.
To ode mnie. Ja żartuję, jestem trzeźwy, ha? Flagę niesiemy na trzeźwo.
Popraw kabelek do audio Jaok.
Ale kabelek do... Popraw kabelek do audio Jaok, poczekaj.
Czy nie obywatelsko?
Co?
Obywatelsko tutaj jesteście, czy jak
My obywatelsko, ja go pyta.
No kurwa, przecież Soros nam płaci.
Pyta obywatelsko. Pa, no co to się wyłączyło tu? No.
Dźwięk, ale mono.
Jest dźwięk, ale mono. Za darmo, ale w mono. To jest nasza dewiza.
A co, pytacie się ludzi o wszystko?
Co?
Pytacie się ludzi o wszystko?
Nie o wszystko, no takie bardziej rzeczy, wiesz, przyziemne raczej. W sensie...
No raczej to dotyczące tego tematu.
Tak.
Działa, zostaw już.
Działa, ja wiem.
I sam widziałem wielkie takie plusy, głosując na Korwina. Nie wiem, czy to jest...
No, znaczy prawdopodobnie mógłbym zgadnąć, znaczy, biorąc pod uwagę, że jesteś uczestnikiem Marszu Niepodległości, ale masz też długie włosy, kurtkę skórzaną i dredy, czy głosowałeś na Korwina. To jest takie też troszkę potwierdzasz stereotyp jednak.
No, to czy dobrze, czy źle?
Ale... Nie, no dobrze, że głosował, no, demokracja oczywiście. Źle to by było, jakbyś głosował na Zoidberga. I tutaj przyszedł.
To nie wiem, mój brat głosił, miał głosowanie do emerytów i coś tam, prawda?
A?
I
A?
No, i,
rencistów.
Rencistów. No.
tak, to coś takiego, no.
Tak, my chcieliśmy się zapisać do młodzieżówki Partii Emerytów i Rencistów, ale nas nie przyjęli niestety.
Zawiedzeni emeryci i renciści. Za starzy byliśmy.
No, za starzy.
No mniejszość, każdy myśli o przyszłości, tak?
No, no czy no, ja to raźniejsze, no.
No, takim wygłosowaniu, takim właśnie wygłosowaniu, ale tak jak patrzę na typ PiSu, chociaż dużo się nie znam na polityce, to więc...
Pa jakie ujęcie będzie.
No. Za PO nie było pełni jak na marszu. Czy panowie też byli, czy widzieli, bo słyszeliśmy, że księżyc nie był widoczny. Dopiero od niedawna księżyc jest widoczny na marszach. Czy zgodzą się panowie?
Jędrek, powiedz. Czy nie jest to związane z PO, że księżyc jest widoczny, nie?
No, nie można winić PO za to, że nie było księżyca widać? Proszę pana. A pan chyba Polak, co pan tutaj?
Serio.
Nie, mam baterię gdzieś.
A gdzie są narodowcy?
No tutaj.
Narodowcy tutaj.
Ale...
Nie ma ich?
A te co byli?
Ci tacy źli nie ma kogoś takiego, to jest mit.
Uwaga, uwaga, pyta.pl. Uwaga, uwaga, pyta.pl. Pyta.pl. Nie rozmawia, pyta.pl. Nie rozmawia. Uwaga, uwaga, tutaj wśród demonstrantów.